Witajcie, kolejny ćwiczeniownik i kolejne świetne ćwiczenie w asortymencie Pallof Press. Ćwiczenie takie, że możecie je wykonywać bardzo różnorodnie. Od przyjęcia pozycji bocznej do oporu czy powerbanda, czy stosu, tutaj wyciągu, tak jak na filmie. Wykonywać ruch przed siebie i wracać w wersji prostszej, czy wykonać wykrok do boku i przytrzymanie izometryczne na długiej dźwigni, nawet jeszcze bardziej wyprostować łokcie niż u mnie na filmie i dobrać ciężar tak, abyś mógł na przykład wytrzymać piętnaście trzydzieści sekund. Możesz później z tym ciężarem odejść do boku, wykonać jakby to na większej dźwigni i przytrzymać, wydłużać czas, skracać. Pozycja rąk przy ciele będzie łatwiejsza, pozycja rąk w wysunięciu do przodu będzie pozycją trudniejszą. Bardzo dobre ćwiczenie kształtujące antyrotację, pracę izometryczną dla stabilizatorów w obrębie tułowia, mięśni skośnych, zewnętrznych, wewnętrznych, głębokich mięśni brzucha. Serdecznie polecam.